Cześć, jeśli zastanawiacie się, jak nas wesprzeć w działaniach podcastowych, to zapraszamy Was serdecznie do zostania patronem na patronite.pl/UnitedVoice. Możecie nam również postawić kawę na suppi.pl/UnitedVoice. Przy okazji przypominamy o współpracy z chłopakami z reddevils.pl i zapraszamy do odwiedzania ich profilu na Twitterze reddevils_pl. Oczywiście wszystkie te linki znajdziecie w opisie odcinka. Zapraszamy do odsłuchania i zostawienia komentarza.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Diabelskich Podcastów. Słyszymy się po przerwie reprezentacyjnej. Wróciła Premier League, wróciły Czerwone Diabły. U nas po staremu. Kolejna porażka, przegrywamy mecz z Forest. Oczywiście to będzie temat przewodni tego odcinka, ale jeszcze zapraszam Was gorąco do odsłuchu materiałów nagranych w tak zwanym międzyczasie. Daliśmy dość długi, szczegółowy odcinek dotyczący planów na nowy stadion, tego, co mówił w ostatnim czasie Ratcliffe w wywiadach, a także skupiliśmy się w drugim z materiałów na klubowej akademii, gdzie gościem był Janki z zaprzyjaźnionej redakcji RedDevils i myślę, że fajnie zarysował chłopak, który na co dzień mocno i bacznie przygląda się akademii, właśnie sytuację, która dzieje się w tych rozgrywkach, w drużynach młodzieżowych u nas w klubie, więc serdecznie ewentualnie zainteresowanych zachęcamy do nadrobienia tych materiałów. A teraz witam już Patryka, z którym sobie porozmawiamy właśnie o rzeczonym meczu. No i cóż, zdania wśród kibiców podzielone. Jedni uważają, że wcale nie było tak źle, drudzy marudzą. Nasza próbka zawsze, zawsze jest reprezentatywna. Patryku, ty będziesz dzisiaj szukał pozytywów, ja sobie pomarudzę i jakoś to będzie. Witam cię serdecznie.
Cześć Olku i witam Was, drodzy widzowie. Tak, dzisiaj dokładnie w ten sposób, także kącik Patryka wraca. Będę troszkę może o jakichś pozytywach mówił. Nie było jakoś najlepiej, ale myślę, że jest po prostu na czym budować, a co będzie w następnych meczach, to zobaczymy. Mówiąc też o wychowankach, nie wiem, czy można go nazwać wychowankiem, nie zrobiłem odpowiedniego researchu, ale no wczoraj pewien zawodnik, którego bardzo dobrze znamy, nas, że tak powiem, skatował niestety.
Na pewno można to ładnie ująć. Absolwent Akademii, jak ustaliliśmy przed odcinkiem. Rzeczywiście Elanga zrobił nam kuku, jak wielu byłych piłkarzy, którzy <laughs> odchodzą od nas i potem performują w innych zespołach. Do tematu Szweda sobie wrócimy później, ale zacznijmy od takich ogólnych wrażeń o tym spotkaniu. Ja myślę, że Nottingham Forest zagrało dokładnie to, co chciało. To znaczy, wyobrażając sobie jeszcze przed pierwszym gwizdkiem, jak to spotkanie może wyglądać, miałem scenariusz, w którym my będziemy mieć piłkę, będziemy męczyć się w tym posiadaniu, oni się zamurują, będą próbowali nas wykontrować, to udało im się już w piątej minucie. Mieli też przecież 120 minut w nogach z pucharu, a i tak fizycznie wyglądali lepiej i Ta ich taka postawa mocno defensywna to jest to, w czym oni czują się dobrze i było widać to w tym meczu. Świetna postawa obrońców, no szczególnie tutaj Murillo, który wybijał piłkę w ostatniej minucie, no ale też uprzykrzał nam życie Milenković przez większość spotkania, więc no, to jest na pewno taka moja pierwsza refleksja, że Forest zagrało to, co chciało i zrobili to dobrze. Też trzeba znać swoje miejsce w szeregu o tyle, że w tabeli rzeczywiście są dużo wyżej od nas i mają fantastyczny sezon. Oddając już Tobie głos, Patryk, z czym wychodzisz właśnie tutaj po tym spotkaniu? Jakieś ogólne wnioski i możesz od razu też zaznaczyć, co tutaj Cię buduje pod względem przyszłości.
Ogólne wnioski na pewno mam takie, że <laughs> w zasadzie nic nie zmienia się od tego, co mówiliśmy sobie niedawno. Dalej w Manchesterze United leży przygotowanie fizyczne zawodników, bo nie wyglądaliśmy najlepiej pod względem motorycznym, to na pewno. Dalej brakuje nam lepszych, bardziej jakościowych zawodników na pewnych pozycjach. Szczególnie po wczorajszym meczu zwróciłbym tutaj uwagę na jednak napastnika. No, Josh Zirkzee w ostatnich meczach dużo lepiej odnajdywał się jednak na dziesiątce, wczoraj został wystawiony na dziewiątce i zagrał słaby mecz. Myślę, że nie jest to żadne nadużycie powiedzenie, że Zirkzee nie zagrał dobrego meczu, a był przeciętny.
Ja bym dodał, że on w tym meczu był totalnie niewidoczny. Dwa razy zrobił coś tam fajnego, ale jednak zagrał tyle minut, że powinien pokazać dużo, dużo więcej.
Tak. No zdecydowanie tak, też o tym świadczy fakt, jak bardzo brakuje nam jakościowego zawodnika, że pod koniec spotkania na boisko wszedł Harry Maguire, którego zadaniem było zrobienie zamieszania w polu karnym, może jakieś uderzenie po strzale głową i stworzył większe zagrożenie, chyba expected goals stworzył większe od Hojlunda i Zirkzee, którzy byli na boisku zdecydowanie dłużej od Anglika. Hojlund wszedł w przerwie, Zirkzee około 80 minuty chyba z boiska zszedł, jeśli się nie mylę. Także tak, ta jakość zdecydowanie nam jej brakuje, tak samo przygotowania fizycznego, o którym już mówiłem, i to są na pewno rzeczy, na których najbardziej skupiałbym się jednak po sezonie, aby sprowadzić jakichś jakościowych zawodników, którzy z miejsca dodadzą nam więcej jakości na danych pozycjach. No i właśnie nad przygotowaniem fizycznym, ale ja mam wrażenie, że o to przygotowanie fizyczne to kibice Manchester United apelują już od kilku lat i za każdym razem wyglądamy, jeśli chodzi o ten aspekt, po prostu słabo. Przeciwnicy lepiej przygotowani fizycznie zawsze nas dominują pod względem biegowym, a także kondycyjnym.
Ja przepraszam, jakbym wydawał tu w ogóle jakieś dziwne odgłosy, ale jestem chory. Także już tak do brzegu zmierzając, chciałbym powiedzieć o pozytywach, jakie zauważyłem po wczorajszym spotkaniu, bo myślę, że jest ich z meczu na mecz coraz więcej, mimo że wczoraj wyniku nie było, tak jakieś tam pozytywy odnotowałem w moim kajeciku. Jest to na pewno wychodzenie spod pressingu. Parę razy fajnie nam się to udało wyjść spod pressingu Nottingham. Także zakładanie pressingu wyglądało całkiem nieźle, mimo że Nottingham nieraz skutecznie go omijało, tak parę razy stworzyliśmy zamieszanie w ich defensywie, kiedy rozgrywali od bramki. Powiedziałbym też, że zdecydowanie na plus widać może nie szybkość, ale ta gra z pierwszej piłki, przyspieszanie akcji podaniami wygląda coraz lepiej, co niestety nie przekłada się na tworzenie okazji, które też mocno kuleje, bo myślę, że wczoraj lepiej wyglądaliśmy od Nottingham Forest, jeśli chodzi o grę do ich pola karnego, bo tam już brakowało nam, zresztą tak jak mogliśmy już przywyknąć, brakowało nam sytuacji i tworzenia sobie ich. Czy jeszcze jakiś plus? Myślę, że występ Lenego Yoro bardzo mnie zbudował. Był to dobry występ Francuza, myślę, że był najlepszy, moim zdaniem, z tej linii defensywnej. A co do reszty, to miałbym raczej więcej zastrzeżeń niż pozytywów. Tak, także to chyba tyle, o ile wszystko dobrze pamiętam. Jeśli coś wpadnie mi jeszcze do głowy, na pewno będę krzyczał.
Jasne, przerywaj i wchodź w dyskusję. Wspomniałeś o tej statystyce XG Maguire'a w kontekście Hojlunda, to ja mam przed oczami jeszcze mocniejszą ciekawostkę statystyczną, mianowicie właśnie ten współczynnik wykreowanych goli Maguire'a, do których doszedł jakby sytuacji z doliczonego czasu meczu z Nottingham Forest, był wyższy niż statystyki XG Hojlunda z jego 15 ostatnich meczów. To dużo mówi o tym, jaka jest nasza sytuacja na ataku.
Ojej.
Maguire na dziewiątce, widziałem fajną gdzieś tam na anglojęzycznym Twitterze porównanie, że i Ten Hag, i Amorim potrzebowali dokładnie 5 miesięcy, żeby postawić na Anglika właśnie na pozycji napastnika, także cóż, jak trwoga, to do Harry'ego. Uważam, że paradoksalnie, co jest trochę uśmiechem przez łzy, po wejściu Anglika rzeczywiście wyglądaliśmy o tyle lepiej, że kiedy porzuciliśmy już cały ten nasz plan na mecz, jakim były właśnie próby utrzymywania się przy piłce, konstruowania tych akcji jakoś składniej, zaczęliśmy grać bardziej na aferę, bardziej chaotycznie, no to zaczęliśmy też stwarzać więcej wymiernego jakiegoś zagrożenia.
To oczywiście takie manewry jak ten z środkowym obrońcą na ataku są trochę rozpłaczliwe, no ale zdarzać się zdarzają. Zresztą wspominał o tym Filip, gdy przygotowaliśmy się z jego pomocą do odcinka dotyczącego Amorima, że on tak w Sportingu miewał skłonności właśnie do szukania tego typu rozwiązań. Jeżeli chodzi jeszcze o tych piłkarzy na minus, no to generalnie było ich w mojej ocenie za dużo, żeby jakoś być zachwyconym po tym meczu, bo i Garnacho, no, słabiutki, bardzo słaby, fatalny występ z jego strony. Przez większą część tego spotkania absolutnie nie przypominał siebie z tych ostatnich przed przerwą rozgrywek, gdzie tak bardziej szarpał tą grę, dochodził do jakiejś sytuacji, asystował. No teraz absolutnie słaby występ Argentyńczyka. Mazraoui, no, wydaje mi się, mówisz o Yoro, ale generalnie jak miałbym powiedzieć o trójce stoperów, to Forest w pojedynkach 1 na 1 sobie targetowało to, żeby ścierać się właśnie z Mazraoui, niezależnie czy on grał z lewej czy z prawej strony, to miewał bardzo duże problemy i nie dziwi mnie, że właśnie przeciwnik na to sobie pozwolił. Dorgu, to co on robił w drugiej połowie, wołało o pomstę do nieba, to ile stracił piłek. Pamiętam jak ty kilka odcinków z rzędu mówiłeś o tym, że mamy problemy z podaniem na 5 metrów, to nasz młody wahadłowy miał problem z podaniem piłki na 1 metr i liczba konter, która poszła po takich prostych jego błędach, była troszeczkę przerażająca. Zresztą raz akurat chwalony przez ciebie Leny Yoro pięknie wślizgiem wjechał i uratował sytuację. No, Højlund i Zirkzee, o nich już trochę powiedzieliśmy. Myślę, że głównie ci piłkarze na minus. Wspominasz o Yoro na plus, ja bym dodał jeszcze... A, na minus jeszcze Ugarte. Nie podobał mi się, nic nie zrobił na tym boisku. Nie dziwi mnie, że został zmieniony o tyle. Nie wiem, czy to jakaś kontuzja, czy coś się stało, no ale ewidentnie Ruben Amorim wraz z przebiegiem tego meczu szukał tej kreatywności, aż skończyliśmy z pivotem Eriksen Bruno. Jak wiemy, Urugwajczyk po prostu gdzieś jest, taki jest jego profil, że robienie przewagi na dzień dzisiejszy, przynajmniej w meczach, w których mamy kreować te szanse i grać piłką, no to nie jest jego mocny atut. Natomiast Casemiro dał parę groźnych piłek i generalnie jego mógłbym nawet na jakiś drobny, bo drobny plusik, ale zapisać. Bruno nie był tą wersją Bruno, którą chcemy, ale też próbował. Patryku, przechodząc może do kolejnego tematu, no to Elanga, w której jesteś tutaj grupie kibiców. Tęsknisz za nim? Jesteś zrozpaczony, że życie nas znowu w ten sposób wyjaśnia, że jak zawsze ci piłkarze idą gdzie indziej i jest im lepiej?
Nie.
Nie tęsknię. Ja myślę ogólnie, że Anthony Elanga i też tak myślałem. Był fajnym zawodnikiem, lubiłem go, ale myślę, że nie jest i nie był zawodnikiem na poziom Manchesteru United, pomijając fakt w ogóle, że aktualnie mamy też w kadrze dużo zawodników, którzy nie są na poziomie takim, jakim powinni być, będąc zawodnikami Manchesteru United. Natomiast ja tutaj zdania nie zmienię. Myślę, że Anthony Elanga słusznie został sprzedany. To też jest taki dość powszechnie, myślę powszechnie znane zjawisko, że zawodnicy jak odchodzą z Manchesteru United, to odpalają, ponieważ ta presja jest zdecydowanie mniejsza, która na nich leży, i możemy zobaczyć to na przykładzie kilku innych również transferów, ale są też takie sytuacje, kiedy ci piłkarze są po prostu dalej fatalni. <clears throat> Jadon Sancho na przykład. Natomiast nie żałuję tutaj Anthony'ego Elangi, nie żałuję tego, że sprzedaliśmy go, życzę mu jak najlepiej, bo bardzo go lubię, naprawdę jest to jeden z moich ulubionych absolwentów naszej akademii i życzę mu jak najlepiej. Aczkolwiek no też sądzę, że on ma za mało jakości, aby w Manchesterze United grać, i nie mówię, że nasza kadra aktualna ma, bo nie ma. I również, zresztą nieraz to powtarzaliśmy w odcinkach, po prostu wielu zawodników, których aktualnie mamy w kadrze, tak samo jak i Elangi nie powinno u nas być i takie jest moje zdanie. Nie wiem, czy za ostre, Olku, czy nie, aczkolwiek no od początku tak uważałem.
No on wyskoczył, wydaje mi się jednak z tym potencjałem już po odejściu z naszego klubu. Na niego chyba tak najbardziej stawiał Rangnick kosztem Rashforda, później Marcus zrobił ten kosmiczny sezon liczbowo w pierwszej kadencji, w pierwszych rozgrywkach Erika ten Haga. Mnie Szwed, ja miałem raczej do niego obojętny stosunek, jakoś mnie nie porywał. Na pewno jest to smutne po prostu w szerszej perspektywie, że wiesz, my kibice możemy mieć swoje zdanie, ale szkoda, że gdzieś w klubie <laughs> zdarza nam się za łatwo, być może za tanio oddawać tych piłkarzy, którzy potem robią robotę, bo jednak powinny takie osoby być. Co do Elangi, wydaje mi się, że słusznie wspominasz o tej presji, mówił o tym Amorim, ale tłuczemy to my też właściwie cały ten sezon, że to nasze środowisko czasem bywa no, zbyt niesprzyjające temu, żeby tutaj się jakoś specjalnie porozwijać, szczególnie w przypadku młodych zawodników. Natomiast też styl gry Nottingham Forest, który jest zasadniczo sprzeczny z tym, o czym mówi nam Amorim, jak on chce grać, po prostu no tutaj nie pasowałby do koncepcji Portugalczyka, tak mi się wydaje. No to jest zawodnik, który świetnie się czuje przy kontrach. Zresztą ten jego rajd był niesamowity.
Pięknie poszedł, mogliśmy go tam zatrzymać i Garnacho miał z nim chyba sytuację bark w bark. Zabrakło gdzieś takiego boiskowego chamstwa i Dorgu się tam pogubił w tym rajdzie za nim i Mazraoui
Też się zaplątał.
tak, też się zaplątał między nim a
<laughs> Roy Keane na pewno nie pochwala zachowania naszych obrońców, on miałby zapewne jedno tylko w głowie.
Tak. No proste środki, ale no fakt faktem, tak tego typu sytuacje trzeba rozwiązywać.
<laughs> Tak.
Zastanawiam się, czy jest jeszcze coś, o czym powinniśmy porozmawiać, jeżeli chodzi o ten mecz. Na pewno to, co też powoduje, że nie mogę być zadowolony, to jest już 18. mecz w tym sezonie, gdzie straciliśmy gola w lidze jako pierwsi. Tylko Southampton, Wolverhampton i chyba Leicester tracą bramki jako pierwsze zespoły częściej od nas. Także no tutaj dużo coś musi wykombinować Amorim, bo szczególnie wydaje mi się, że po jego przyjściu bywa to zauważalne, ale to mówię tak trochę z głowy, więc nie chcę palnąć głupoty, ale wydaje mi się, że tak jak na początku przyszedł, nie był taki okres, że szybko strzelaliśmy, to im dalej w las trochę za często tracimy jako pierwsi.
Tak. Chyba w pierwszych trzech meczach Amorima strzelaliśmy bramki w pierwszych 5 minutach spotkania, nie? Coś takiego było, a później...
No tam szło tak szybko, tak.
Tak. A później zwolniło to niestety.
No, taki kurczę.
Aczkolwiek też bym powiedział, że się wtrącę, Olku, przepraszam. Kurczę, dużo ludzi też ma taką perspektywę, jak czytam komentarze, że Nottingham Forest, <laughs> Nottingham Forest, jak mogliśmy z nimi przegrać? Ale też trzeba zwrócić uwagę na to, ja tu nie bronię absolutnie, nie chcę bronić jakoś naszych zawodników, bo fakt faktem Manchester United powinien wygrywać z taką drużyną jak Nottingham Forest, ale patrząc na nasze położenie, a na położenie Nottingham i też na to, że oni u siebie w tym sezonie stracili tylko 10 bramek do tej pory, co jest moim zdaniem bardzo dobrym wynikiem. No też świadczy to o tym, że nie jest to najprostszy teren w tej kampanii. Wygrali u siebie chociażby z City, zremisowali z Arsenalem 0-0, nie wiem jak inne drużyny Big Six, nie pamiętam. Aczkolwiek no nie jest to najłatwiejszy teren. Wiadomo, nie chcę tutaj chwalić jakoś nad wyraz naszych zawodników, bo nie był to wspaniały mecz, jeśli chodzi o grę w piłkę, ale myślę, że można troszkę tych plusów wyciągnąć i jest na czym budować. Po prostu chodzi mi o to, że jest jakaś tam wizja, która się zarysowywuje, moim zdaniem.
Ja, jeżeli chodzi o to spotkanie, no to pewnie przyznam Ci rację, że w tych niektórych aspektach idziemy do przodu. Może spoza tym wychodzeniem spod pressingu, bo uważam, że Forest było długimi momentami tego spotkania bardzo pasywne. Natomiast całościowo, no, mogę powiedzieć, że w stosunku do niektórych meczów na pewno widać poprawę, ale jeżeli spojrzymy na końcówkę przed przerwą na reprezentację, to w porównaniu do tych spotkań na przykład z Sociedad czy z Arsenalem, czy nawet z Leicester, ale to jest duża przepaść w klasie rywali, no to było dużo gorzej i to, co zaprezentowaliśmy, nie jest tym, co daje, co mnie jakoś podbudowuje, tak jak mogły to zrobić tamte akurat spotkania. Natomiast w kontekście tego, co mówisz, no to można powtórzyć jedynie to, że trzeba znać swoje miejsce w szeregu. Wszyscy widzimy, jak ten zespół się spisuje. Z tymi pomysłami na grę bywa różnie, z piłkarzami to jeszcze większa przepaść i tak się to kręci. No, jeżeli Ruben Amorim, a wydaje mi się 90% kibiców właśnie tego od niego oczekuje, pozostanie dokładnie przy swojej koncepcji, no to przynajmniej do końca tego sezonu tak to będzie w niektórych meczach wyglądało, czyli ta nasza koncepcja z tym potencjałem personalnym nie, no, będziemy bardzo często się męczyć i rozgrywać takie mecze jak ten z Forest, czyli w mojej ocenie jednak nie najlepsze. Też kurczę, widziałem statystykę wrzutek naszych. Mieliśmy chyba 36 albo 37 dośrodkowań i tylko 9 celnych. Także no była to taka jakaś całościowo byle jaka gra. Na pewno na za małym zaangażowaniu i za zbyt wolnym takim tempie. No trochę takie grzechy, które znamy bardzo dobrze z tego sezonu. Brakuje mi już jakichś dodatkowych tematów, Patryku. O czymś jeszcze chciałbyś wspomnieć? Coś tutaj zasługuje na uwagę?
Czy o tym spotkaniu? Raczej nie, bardziej powiedziałbym o tym, co przed nami, nie? <laughs> Bo dosyć ciekawe spotkania, myślę.
No, wspominaliśmy o tym nawet przed tą przerwą na reprezentację. Ten kalendarz nie jest łatwy. Forest za nami, weryfikacja negatywna, 8. porażka Rubena Amorima w Premier League, tak mi się wydaje. Natomiast teraz najbliższy mecz to derby Manchesteru i akurat, Patryku, zobaczymy to co zawsze, czyli będą nerwy, nerwy, a my wyjdziemy i wejdziemy w rolę w Nottingham Forest <laughs> z meczu z nami, czyli po prostu postawimy na defensywę, bronienie się kompaktowe i wykontrujemy drużynę Guardioli. Później Ruben Amorim nam powie, że no on nie chce tak grać, ale na razie trochę musimy, a całościowo generalnie no kibice będą po tym spotkaniu zadowoleni. Czy jednak obawiasz się, że City nas pokara?
Tak w zasadzie to jeśli miałbym obstawiać, to dokładnie powiedziałeś cały scenariusz, jaki bym <laughs> obstawił, czyli gra niskim blokiem kontry, wygrana i jakieś 1-0 czy 2-1 i radość kibiców z wyniku i tak dalej, i tak dalej. Natomiast chciałbym chyba zobaczyć jednak te derby Manchesteru i nas jako Manchester United, który nie broni się niskim blokiem. Ja wiem, że bronienie się niskim blokiem z drużynami lepszymi w tym sezonie wychodzi nam dobrze, chociażby mecz na Anfield, ostatni z Arsenalem, także wygrana derbowa na stadionie City. Natomiast chciałbym zobaczyć właśnie naszą drużynę, która będzie próbowała napierać, kontrolować to spotkanie, no bo przecież skoro do tego chcemy dążyć i w tym kierunku mamy rozwijać zespół, no to w sumie w lidze i tak już o nic nie gramy. Utrzymanie jest pewne, ta wyższa pozycja w tabeli niezbyt dużo nam da, więc myślę, że można by było zaryzykować i spróbować w ten sposób zagrać z City i bardzo chętnie bym taką naszą grę zobaczył.
No, patrząc na to, jak nam to wychodziło z Forest, to się jednak boję. Tutaj przychodzi mi też próba Erika ten Haga na Etihad z jego pierwszego sezonu, gdzie dostaliśmy 6-3, ale każdy, kto oglądał ten mecz, pewnie dobrze wie, że to był najniższy wymiar kary i City po prostu w którymś momencie już całkowicie odpuściło sobie grę i mogliśmy przez to wyjść z tego bodaj 6-1 na 6-3, bo chyba Martial tam strzelił przynajmniej jedną bramkę. To było też piękne uderzenie Anthony'ego. Cóż, no zobaczymy. Ja nie mam nic przeciwko tego, żebyśmy sobie zagrali.
No, tylko to City w tym sezonie wiemy, jakie jest, także można by było akurat spróbować.
No tak, dużo to trzeba. Rzeczywiście. Absolutnie mimo wszystko nie lekceważyłbym piątej aktualnie drużyny w tabeli Premier League z dużo lepszymi piłkarzami, z lepszym trenerem, bo żebyśmy też nie zostali szybko wyjaśnieni, no ale rzeczywiście ten scenariusz znamy bardzo dobrze, jak podchodzimy do tych spotkań.
Nie, nie.
Mi on nie przeszkadza. Natomiast jeżeli zobaczymy faktycznie jakąś porywczą, dobrą grę, no to tym bardziej będę zadowolony, ale to dopiero przed nami. Jeszcze na koniec Mason Mount. Zawodnik, którego Ruben Amorim na konferencjach tak powychwalał.
Uff.
Dużo tam było takiej wazeliny. Dodał mu ewidentnie wsparcia przed jego powrotem. No i wraca na boisko. W zasadzie wiążesz z nim jakieś nadzieje, czy nie będziesz się tutaj nabierał o tyle, że jednak zdrowie zawodnika i liczenie jakieś na niego to może być stąpanie po bardzo kruchym lodzie.
Wraca na boisko i 10 sekund później prawie strzela bramkę, Olku. <laughs> A tak na poważnie, to Bogu dziękować, że Mason Mount dotrwał w zdrowiu do końca <laughs> wczorajszego spotkania, że przez te kilka minut nie zerwał czegoś w kolanie czy w jakimś mięśniu. Nie wiążę z nim żadnej przyszłości. Lubię go, lubię Mounta bardzo jako zawodnika, ale no nie jest to zawodnik, który ma u nas jakąkolwiek przyszłość. Myślę, że jest wiele argumentów popierających moją tezę, mianowicie kontuzję, to, że on ogólnie nie zagrał dobrego meczu w piłkę nożną od bardzo, bardzo dawna. Nie wiem, czy u nas miał chociaż jeden jakiś dobry mecz, może z Crystal Palace za Erika ten Haga w Carabao Cup, takie spotkanie mi się kojarzy. No, Mason Mount w zasadzie, jeśli oglądaliśmy go troszkę częściej wcześniej w koszulce Manchester United, to on nie grał w piłkę, tylko biegał. I tyle biegał, że coś urywał w nodze i na tym się kończyło, także ja absolutnie żadnej przyszłości nie wiążę z nim. Pewnie ciężko będzie się go pozbyć w lato, chociaż bardzo bym chciał, żebyśmy się go w lato pozbyli. No natomiast fajnie, że wrócił, może poszerzy tą kadrę i może w jakichś sytuacjach pomoże. A może, <laughs> dużo tych może, przepraszam, a może na przekór właśnie naszej opinii Ruben Amorim go odbuduje i <laughs> Mason Mount powstanie jak Feniks z popiołów, aczkolwiek to jest ta bardzo mało prawdopodobna opcja. Ja mimo wszystko jednak nie można.
Wykluczyć jej nie można, bo takie rzeczy też się zdarzały, ale jednak procent prawdopodobieństwa tego scenariusza jest nikły, <laughs> żeby nie powiedzieć już żaden.
Tak.
Zobaczymy, co to będzie. Na pewno ciekawe mecze przed nami. Ja może jestem szaleńcem, no ale mimo wszystko do tego City podchodzę spokojniej niż do chociażby dwumeczu z Lyonem, który jest później, a także spotkań z Newcastle, Bournemouth. Tam mamy rachunki do wyrównania, szczególnie z tej kadencji Amorima trzeba się pokazać z lepszej strony. Wspominałeś o tym, że Anglika trzeba sprzedać, ta lista zawodników, których rzeczywiście dobrze by było się pozbyć, jest jak co roku w Manchesterze United długa. Później przyjdą piłkarze, jak zawsze najlepsi na świecie. No i zobaczymy już, nie będę wróżył z fusów, gdzie nas Ruben Amorim zaprowadzi. Czy znowu <laughs> będziemy na 13. miejscu w tabeli. Na pewno przyszłość oby była tylko lepsza, jak to lubię mówić, gorzej być już nie może, a co tydzień okazuje się, że jednak może. Dziękuję Ci za dziś, Patryku. Dziękuję wszystkim słuchaczom, zachęcam do subskrybowania, komentowania, lajkowania, do nadrobienia tych materiałów specjalnych z przerwy reprezentacyjnej, kto nie widział. No i słyszymy się po meczu derbowym z City. Oby To prawo Manchester United, który nie dowozi w większości spotkań, ale z tymi drużynami Big Six potrafi się postawić, zadziałało i tym razem. Trzymajcie się i do usłyszenia.
Ja Ci również bardzo dziękuję, Olku. Trzymamy kciuki, żebyśmy w tych derbach Manchesteru może napsuli krwi City i nawet wygrali. Ja zapraszam standardowo na wszystkie nasze social media, gdzie znajdziecie nas pod @unitedvoice.pl, na Twittera, TikToka, na grupę facebookową manchesterunited.pl oraz do chłopaków z reddevils.pl. Zapraszamy również do zostania naszym patronem. I to na tyle. Trzymajcie się i cześć. Do usłyszenia.